Paulina, jesteśmy na wyjątkowym evencie, Dotykam, wygrywam i powiedz mi, dlaczego dla ciebie ta kobieca profilaktyka jest taka ważna?
Jestem kobietą. <laughs> Chcę być zdrowa przede wszystkim, a wiem, że zdrowie jest najważniejsze tak naprawdę od paru lat, kiedy dotykają mnie różne dziwne sytuacje, jak na przykład kontuzja nogi, to wiem, że jak zdrowie zaczyna szwankować, no to niestety można pędzić, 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 a i tak musisz się zatrzymać i na przykład na 3 miesiące musiałam się zatrzymać, przez miesiąc leżałam w łóżku. I wiem, że zdrowie jest bardzo ważne, ale wiesz, noga się wyleczy złamana, tak? A jak zachorujesz poważniej, tak jak jesteśmy tutaj podczas kampanii Dotykam, Wygrywam i jest mnóstwo ambasadorek, wiele dziewczyn przeżyło naprawdę ciężkie chwile. Z dnia na dzień ich życie się zmieniło, bo się okazało nagle, że mają raka piersi, raka jajnika i się okazuje, że <laughs> nie tyle, że musisz się zatrzymać, ale po prostu całe twoje życie się zmienia o 180 stopni i jeżeli wcześniej zostanie to zdiagnozowane, no to wszystko może się okazać, że będzie okej, że wrócisz do swoich codzienności, do życia, do przyjaciół, do rodziny, no ale jeżeli za późno odkryjesz, no to niestety możesz nie wrócić.
No właśnie, dla ciebie to zdrowie jest ważne, bo jak sama wspominałaś, przez miesiąc no po prostu nie mogłaś się ruszać, byłaś ubezwłasnowolniona przez chorobę. Jak ty wspominasz właśnie tamten okres? Czy był to też dla ciebie taki czas refleksji?
Na początku to był koszmar, bo ja jestem osobą taką energiczną, starającą się naprawdę robić wiele rzeczy i w pracy, i w życiu prywatnym, a tutaj nagle zostałam zdana na osoby trzecie. No na szczęście był ze mną wtedy jeszcze nie mój mąż, ale mój narzeczony, czyli Maciej, który naprawdę stanął na wysokości zadania, rezygnował ze szkoleń, z wyjazdów po Polsce. No Teleexpressu nie mógł przełożyć, ale też no, jeżeli coś było związanego z lekarzem, no to oczywiście się zamieniał dyżurami. No i naprawdę tutaj mogłam na niego liczyć, a po jakimś czasie, powiem szczerze, trochę się rozleniwiłam. Tak sobie myślałam, ej, fajnie, tak. <laughs> Nie no, ale oczywiście taki żarcik, a refleksje tak, refleksje takie przychodzą, że warto prosić ludzi o pomoc, wiesz, bo bardzo dużo osób się do mnie odezwało i to takich, że nawet się nie spodziewałam i nawet w showbiznesie okazuje się, że te przyjaźnie są.
O, czyli jednak.
Tak, tak, czyli jednak właśnie wiele osób się pytało, jak ci pomóc, czy potrzebujesz czegoś, czy Maciek jest z tobą, czy gdzieś może wyjechał. Także super, to weryfikuje też przyjaźnie, bo kilka osób mnie zawiodło jednak, ale tutaj <laughs> no tak to jest w życiu, ale kilka osób w ogóle mnie mega zaskoczyło.
I to jest naprawdę ważne, też pięknie wspomniałaś właśnie o Maćku, z którym niedawno wzięłaś przepiękny bajkowy ślub. W ogóle jak to wyglądała ta ceremonia? O, możesz się pochwalić sobie pierścionkiem, no.
Pierścionek, tak, znaczy pierścionek to był wcześniej, prawda, już w Londynie, a obrączka to no już 2 miesiące prawie.
No tak, zaręczynowy.
No.
Piękne, ale wygląda bardzo luksusowo.
<laughs> Jakby luksusowo, wiesz co, no, Musiała pasować do pierścionka, o.
No i to jest ważne.
<laughs>
I czy ty miałaś w ogóle jakiś taki konkretny plan na tą całą ceremonię? Jak to wyglądało przygotowanie?
Nie, nie miałam jakichś konkretnych planów. Na pewno wiedziałam, że chcę, żeby było to kameralnie i z tymi osobami, które naprawdę chcemy, żeby tego dnia nam towarzyszyły, więc to nie miało być jakieś wesele w stylu, że jak najwięcej osób, żeby z nami było, tylko te osoby, które po prostu chcemy, że spojrzysz na jakąś osobę i po prostu aż się wzruszasz. Teraz oglądamy zdjęcia na przykład, bo dostaliśmy zdjęcia od pani fotograf i naprawdę każde zdjęcie jest piękne, jest takie pozytywne, wzruszające i cały czas, znaczy ja się cały czas wzruszam od momentu tego ślubu i naprawdę ciężko było łzy powstrzymać podczas powiedzenia tego tak.
No i to jest naprawdę piękne. A czy na przykład coś cię przeraziło już po tym weselu, jak sobie podliczałaś jakieś koszty, na przykład ile to wszystko kosztuje w dzisiejszych czasach?
Nie, bo to nie było jakieś bardzo drogie wesele, więc nie przeraziło mnie to. Wiedziałam, że oczywiście są to jakieś koszty, byliśmy na to przygotowani, ale wyliczyliśmy wszystko wcześniej. Nie chcieliśmy się oczywiście jakoś tak bardzo <laughs> ograniczać, tak, bo mieliśmy jakąś swoją wizję, no ale tak jak mówię, liczba osób jest tutaj bardzo ważna, ale też nie była liczba osób dlatego mniejsza przez wzgląd na to, że chcieliśmy zaoszczędzić, tak, tylko po prostu chcieliśmy być z tymi konkretnymi osobami. To było naprawdę niewiele osób, ale było pięknie i no i długo się bawiliśmy, o dziwo, nawet DJ przedłużył imprezę. <laughs>
A no to powiem ci, że naprawdę cudnie. A jeśli chodzi o suknię ślubną, to czy miałeś jakiś konkretny model, który musiał zostać spełniony, na przykład w stylu glamour, syren?
Boże, z suknią ślubną to był problem, bo miałam nogę przecież złamaną. I <laughs> miałam tuż po powrocie z nart wybrać się za moją świadkową przyjaciółką, a 3 miesiące później się wybrałam, więc suknia ślubna została wybrana 2 miesiące dosłownie przed ślubem, co było już na ostatni dzwonek. No więc nie miałam tego wyboru zbyt dużego, ale na pewno chciałam, żeby to była księżniczka, a nie syrenka. Tutaj miałam taki, że tak powiem, takie postanowienie. No i tyle, po prostu pomierzyłam kilka, zobaczyłam, że w tej pięknie wyglądam. I wydaje mi się, że był to strzał w dziesiątkę.
No super, i to było to. A czy na przykład jak już potem sprawdzałeś, no bo czasami się tak sprawdza, prawda, po weselu, prezenty od gości, są czasami koperty, to czy ty miałaś tą pustą kopertę?
Nie, ale jednej koperty nie znalazłam i teraz nie <laughs> wiem. I teraz nie wiem, czy ktoś mi dał kopertę, czy ktoś zabrał.
Ktoś nie zajumał.
Nie no, wiesz co, oczywiście, że się sprawdza, no tak, no przecież chociażby właśnie dlatego, czy się wszystko zgadza, no bo jednak zaufaniem darzysz restaurację, wszystko. Wiesz, sprawdzasz też życzenia przede wszystkim, bo życzenia są mega ważne, bo na przykład dostajesz ładniejsze życzenia, takie bardziej suche, to jest mega istotne, jak zaskakuje cię, co kto ci chce życzyć.
Także nie, pustej się żadnej <laughs> koperty nie pojawiła. Ale też dla nas to nie było takie ważne. Wiesz, pojawiały się pytania, co wam kupić. No to mówimy, że najważniejsze, żebyście wy byli tego dnia. No ale wiadomo, że każdy da tą kopertę.
Dokładnie, to jest najważniejsze. Już właśnie tak na sam koniec, bo internauci często wypominają wam właśnie tą taką po prostu mitologiczną różnicę wieku. Czy to jest dla ciebie jest faktycznie taki problem?
Kompletnie to nie jest dla mnie <laughs> żaden problem. Nie, naprawdę, ja nie wiem w ogóle, dlaczego ten temat cały czas jest poruszany. Słuchaj, no Maciek jest 22 lata ode mnie starszy, no wszyscy już o tym wiedzą, bo podkreślane to jest w każdym artykule. Mnie to w ogóle śmieszy, ale Maciek mówi, kurczę, czy oni muszą tak pisać? Maciej Orłoś 22 lata młodszą narzeczoną, teraz już żoną. No ja mówię, no ale to tak przy wszystkich piszą, tak? No to tak po prostu nie wiem, to się...
Jako informacyjnie, tak.
Tak, ale to może to się klika bardziej, <laughs> czy co? Nie,
No tak, różnica wieku tak no się klika w showbiznesie, to tak, to się klika.
to się klika w showbiznesie. Znaczy, wiesz co, dobrze, że już w tę stronę nie jest to temat tabu, bo mam wrażenie, że gorsza sytuacja jest, jak kobieta jest starsza od mężczyzny, bo to jest temat tabu, jest to bardzo przykre i krzywdzące względem tych kobiet, bo nie chciałabym na przykład cały czas czytać, że Paulina z 10 lat młodszym narzeczonym, tak?
A, tak.
Chociaż, wiesz co, mi się wydaje, że jeżeli ludzie są ze sobą szczęśliwi, to ignorują, no ale jest tam gdzieś w tyle głowy na pewno, tak. A dla mnie to nie jest żaden problem, żaden, żaden. My się tak uzupełniamy jakoś, wiesz. Musimy zrobić podcast w związku o tej różnicy wieku w końcu.
O, poruszyć ten temat, nie?
Tak, jakiegoś eksperta wziąć naprawdę takiego z krwi i kości, który powie, czy jest to jakiś problem, czy to nie jest jakiś problem, bo to też często pytają mnie się dziennikarze, jaka jest różnica, czy jest to lepszy związek ze starszym mężczyzną niż w tym samym wieku. No to ja mówię, że musiałabym Maćka sklonować, żeby miał lat 40 i Maciek teraz lat 60, prawda? No więc wtedy bym mogła odpowiedzieć na to pytanie. Ale wiesz co, ja wychodzę z założenia, że ludzie się spotykają w określonym czasie. I to jest bardzo ważne, żeby się spotkać właśnie tu i teraz i jeżeli byśmy się spotkali na przykład 10 lat temu, to mogłoby nic z tego nie wyjść.
No tak, to warto podkreślić, no i też, żeby żyć i dać żyć innym, prawda?
Dokładnie tak, także pozdrawiamy wszystkich, <laughs> którzy się zastanawiają, czy jest to problem.
Pamiętajmy o tym.
<laughs>